Czy pamiętacie materiał o Johnie Coffee Hayesie? Dzisiaj opowiem wam o jego towarzyszu broni, czyli Samuelu H. Walkerze. Człowieku, który pomógł stworzyć jedną z najgroźniejszych broni Dzikiego Zachodu. Walker dołączył do Hayesa w 1844 roku i już rok później wzięli udział w legendarnym starciu bitwie nad Walker's Creek. 14 strażników Teksasu kontra 80 Komanczów. Brzmi jak pewna śmierć? Rangersi mieli przewagę, nowoczesną broń, czyli rewolwer zaprojektowany przez Samuela Colta. Dzięki niemu przeżyli i wygrali starcie. Walker nie tylko przeżył bitwę, ale pomógł też udoskonalić słynną broń. Dzięki jego poprawkom powstał tak zwany Walker Colt, uznawany za jedną z najgroźniejszych broni wojny amerykańsko-meksykańskiej. Niestety Walker nie nacieszył się długo swoim wynalazkiem, bo już w 1947 roku zginął w bitwie z Meksykanami. Ale jego nazwisko i rewolwer trwały dalej. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcecie posłuchać więcej historii o słynnych Texas Rangers, zostawcie follow i widzimy się już.